Witam Państwa i zapraszam na Kino Mówi 2012, czyli próbę podsumowania kończącego się roku. Ja nazywam się Max Cegielski, a ze mną są pozostali prowadzący cykl Kino Mówi Manuela Gretkowska, Kuba Duszyński i Bartosz Żurawiecki, ponieważ na rzecz, dlatego na końcu. Jest we mnie taka obawa, że zapominamy o wielu filmach czy wydarzeniach artystycznych, które miały miejsce gdzieś na początku roku. W nawale nowych, świeżych propozycji, kampanii promocyjnych, dyskusji towarzyskich i tak dalej. Dlatego chciałem zacząć od filmu, który pojawił się na początku roku 2012, film Wstyd, na który ja czekałem, dlatego że bardzo mi się podobał poprzedni film Steve'a McQueena, czyli Głód, i miałem wielkie oczekiwania wobec tej sytuacji, że artysta wizualny związany ze sztuką, a nie z kinem, zaczyna robić filmy. I Wstyd jakoś może nie do końca wizualnie trochę mnie rozczarowywał, ale psychologicznie jak najbardziej go zaakceptowałem. A wy? Manuela.
Ten film miał 100 tysięcy widzów, co jak na Polskę, na taki film to jest rewelacja. Pewnie dlatego, że jak Och Karol było o seksoholiku, ale pokazywał coś niesamowitego, czego dotąd w kinie właściwie nie było. Świetny facet, znakomita praca, no cukiereczek do zgryzienia, ciacho, pokazany jako patologia, a nie jako ten, za którym każda by chciała się przespać, samotny bohater, niezrozumiały. I to myślę, że się wpisuje taki nurt od tamtego roku właściwie kina terapeutycznego, od niebezpiecznej terapii, że to, co dotąd było takim fanem kina, czyli akcja, patologia, borderline, szaleństwo, pijaństwo, nadmiar seksu, jest pokazane jako problem do rozwiązania. Ta druga strona, nie mniej ciekawa, bardziej skomplikowana, ale jak widać przyciąga widzów.
No tak, bo rzeczywiście bohater Wstydu to jest ten, który w mediach wyglądałby na tego właśnie, którego chcemy. Mężczyźni chcą być jak on, a kobiety chcą z nim się przespać. Okazuje się, że za tym kryje się historia, no właśnie patologiczna i dlatego te 100 tysięcy widzów?
Nie, ja myślę, że te 100 tysięcy widzów było dlatego, że to jest film katolicki. To jest taki film, który myślę przypomina mi bardzo kino z lat 50. To znaczy gdzieś zatoczyliśmy koło. I twórcy zachodni gdzieś po tych wszystkich rewolucjach seksualnych znowu wracają do takiej tezy, w której seks jest odpowiedzialny za całe zło zachodniej cywilizacji. I mi ten kaznodziejski ton tego filmu bardzo nie odpowiada. Bardzo mi się on nie podoba.
Wydaje mi się, przepraszam, że kompletnie to nie w tą stronę. Rzeczywiście to jest widzenie katolickie, bo jak seks to moralność,
To jest też widzenie seksu, to jest też widzenie seksu w kategoriach metafizycznych.
to jest absolutnie nie ta strona.
I to gdzieś też...
Pokazanie, że problem, bo ten człowiek ma, jak większość z nas, z różnych rodzin, narcyzm, Akurat uderzy w seks, ale to może być pracoholizm, to może być zupełnie inny objaw. To nie to, że seks jest grzechem.
No ale to nie przypadkiem wydaje mi się, że seks tu jest jednak tym głównym winowajcą. Jednak Fassbender na końcu pada na kolana i krzyczy: Boże, Boże, pomóż mi, czemu mnie opuściłeś?
Są inne przykłady. To nie jest winowajca. Słuchaj, to nie jest ale nie, seks nie jest winowajcą. Seks jest objawem głębszego problemu.
Ale poczekajcie, ale może to jest po prostu film stworzony przez kogoś i dla ludzi, którzy już przeszli przez rewolucję seksualną, przez ten etap i życia, i kina i nagle wracamy, okej, do lat 50., ale po tym, co już przeżyliśmy, tak? Czyli jednak stwierdziliśmy, że te rewolucje seksualne przynoszą nie tylko wolność, ale też po prostu problemy. No. Kuba?
Niezwykłe jest to, że ten film trafił w jakiś punkt, czuły punkt i nagle, nie wiem czy tylko w Polsce, ale na pewno w Europie całej, okazało się, że ludzie nie odbierają go jako intelektualnej rozgrywki i pewnego rodzaju medytacji na temat współczesnego człowieka, tylko bardzo osobiście. Okazało się, że dla wielu osób jest to film o czymś, co oni dobrze znają, o współczesnych związkach i ponieważ byłem dystrybutorem Wstydu, to dostawaliśmy tego rodzaju informacje od widzów, czasami zwrotną, że oni się sami spotykają z takimi sytuacjami. Czy to faceci trochę wstydliwie przyznawali się, że to trochę o nich, czy to też kobiety mówiły, znam takich facetów. Także naprawdę ten film okazał się być no, troszeczkę opowieścią o współczesnych związkach.
Czy wobec tego ten film, to co Manuela powiedziała, że jest też w kinie, jeśli byśmy chcieli próbować odnaleźć jakiś proces tych jednostkowych przypadków, że jakieś te sytuacje terapeutyczne. Kino oczywiście zawsze jest psychologiczne, ale niekoniecznie zawsze było psychoterapeutyczne. Czy coś takiego się pojawiło, jakieś szersze zjawisko?
Znaczy mi się wydaje, że w ogóle taki nurt trochę pewnego nawet ekshibicjonizmu w kinie jest teraz bardzo na fali. Ja mam w tym roku takie dwa filmy gejowskie, które wydaje mi się, że gdzieś się w to wpisują, ale one też właśnie w przeciwieństwie do Wstydu mówią o seksie bez jakby tej takiej metafizycznej czapy. To jest film, który w Polsce się nazywał Zupełnie inny weekend i taki drugi film Keep the Lights On, w Polsce się on nazywał Zostań ze mną. I to są opowieści no jakby o intymnych bardzo relacjach między facetami, oparte właśnie na takich często no jakby oparte na takich obrazach wchodzenia jakby do łóżka wręcz jakby. I to jakby tam nie ma w ogóle takiej pruderii w pokazywaniu tych relacji homoseksualnych. Drugi z tych filmów też jest opowieścią o pewnym uzależnieniu od drugiego człowieka, prawda? To też jest jakiś problem cywilizacji, ale właśnie podoba mi się w tych filmach to, że one jakby nie mówią niczego nam z ambony, tak? To one nie są kaznodziejskie w żaden sposób. No one pokazują nam pewną sytuację i zachęcają do tego, żeby jakby wejść w skórę tych bohaterów, jakby też poczuć to na własnej skórze.
Wiecie co, wydaje mi się, że zauważyłem jedną taką rzecz w tym kinie, o którym mówimy, że do tej pory być może często kino zatrzymywało się na takiej przyczynowo-skutkowości psychologicznej. Tatuś mnie bił, no to ja teraz jestem smutny. A teraz, tak jak Manuela powiedziała, wiele z tych filmów, o których dzisiaj wspominamy, na pewno Wstyd, także trochę Mistrz, także serial, o którym wspominałaś w terapii, tak?
Jednak posługuje się metodami psychoanalitycznymi i jest to dosyć dużo głębsze zanurzenie niż do tej pory, takie po prostu kino psychologiczne.
Mm.
I to jest ciekawe, dlatego że zamiast właśnie takiego eskapistycznego kina, powiedzmy psychologicznej akcji, gdzie coś się dzieje cały czas, zanurzamy się w tych bohaterach, zadajemy im pytania i poznajemy człowieka no troszeczkę głębiej.
Ale też ich nie oceniamy, bo mi się właśnie wydaje, że to jest problem wstydu, że jakby ten bohater jest tu oceniany.
Ale też ich nie oceniamy.
Mi się wydaje, że w
Mm.
Okej.
Nie, w
tych filmach, które ja
A słuchajcie,
psychoterapii...
wspominałem, on jakby tam bohaterowie nie podlegają osądowi.
Słuchaj, mogę powiedzieć, że w psychoterapii, w wstydzie nie oceniamy bohatera, tak jak w psychoterapii. Diagnozujemy.
Mhm.
Opis nie jest oceną, to jest diagnoza.
Ale mi się wydaje, że ten bohater jest bardzo jednak tam negatywnie
ale słuchajcie, ale trzeba, ale wspomnijmy też
On jest ofiarą.
on jakby sam siebie oskarża, prawda?
No tak, bo on jest ofiarą i sukcesem jest i
No tak.
Peace.
nie oskarżeniem dojście do przyczyn tego.
Peace, Jalaf.
Znaczy wydaje mi się, że są ciekawsze filmy w tym roku niż Wstyd.
No dobra, no to właśnie, dobrze, czyli
Ale nie ma nic ciekawszego niż człowiek, jego psychika po prostu.
innymi słowy, jakie, bo to jest też cały czas pytanie o to, które filmy zapamiętamy, czy które filmy są ważne, tak? Czy na przykład też w tej fali ekshibicjonistycznej, czy psychoanalitycznej, czy na przykład Haneke z miłością, to jest też to, czy to jest coś zupełnie innego?
Ja nie mogę się zgodzić na porównanie psychoanalityczne i ekshibicjonistyczne. To jest humanizm, a nie ekshibicjonizm.
Okej.
Odkrywanie podstaw naszego istnienia.
No to Haneke by pasował tym bardziej
Stąd...
No tak, no ale kino jest trochę ekshibicjonizmem, prawda?
nawet.
Przenosi się te problemy, o których opowiada się gdzieś w zamknięciu w gabinetach terapeutycznych, na ekran pokazuje się je szerokiej publiczności, ale ja bym się też jakby tego nie wstydził, nomen omen.
Ale À rebours to nie jest wstyd.
Mm.
Wydaje mi się, że jest troszeczkę tak, że kino, które jest z fantazją, nagle mówimy sobie, zobaczmy może troszeczkę inną fantazję. Czym jest związek, czym jest seks, czym jest umieranie, tak jak w miłości. Nie opowiadajmy widzowi tylko bajki, tak jak do tej pory, na dobranoc, ale pokażmy mu troszeczkę bliżej czegoś, co jeśli tego doświadczył sam, powiedzmy umierania czyjegoś, czy nie wiem, mega kryzysu w związku, wyda mu się bliskie. Nie tylko tęsknotę za tym, jak być powinno, tylko coś prawdziwego. I taka jest właśnie miłość, która nadal dla niektórych, dla mnie to jest arcydzieło tego roku. Film, który wydaje mi się, że zostanie, że za 20 lat też będziemy mówili, że jest to jakiś punkt odniesienia. Tym niemniej też wiele osób powiedziało, to jest pewna fantazja Hanekego, jak fajnie gdyby było podczas tego umierania, gdyby mąż tak się zajmował swoją żoną, że to też jest jakaś tam baśń. Ale ta baśń jednak, pomimo tego, że nie epatuje fizjologią śmierci, wydaje się być dużo bardziej realistyczna, dużo bardziej bliska temu, czym jest doświadczenie współprzeżywania umierania czyjegoś, niż do tej pory bajki o, prawda, romantycznym łapaniu się za serce, jak konam, jak konam.
Mm.
Ja mam jeszcze pytanie, dlaczego, słuchajcie, Haneke jest takim Austriak, takim sumieniem Europy co roku, Biała Wstążka, takie filmy, które dawniej Visconti, Bergman bardziej.
Bergman.
Dlaczego to jest coś takiego? Dlaczego on jedyny właściwie?
No to jest ważne pytanie dotyczące pewnie całej kultury austriackiej. Być może dlatego, że oni mają najwięcej grzechów poukrywanych z nas wszystkich.
Podziewimy?
To znaczy Niemcy jakby zostali zmuszeni do oficjalnego przepracowania.
W piwnicach.
Austriacy je zamietli pod dywan i Haneke, Jelinek, o właśnie, Seidl.
Seidl.
Tak.
Dokładnie. I skoro wspominamy o Zajdlu, to jeszcze jedno moje pytanie. Czy w ogóle w dokumencie w tym roku widzicie jakieś takie rzeczy naprawdę ważne? Seidl albo ktoś inny?
No to jeszcze możemy dorzucić kolejnego Austriaka, czyli Glagowera, który właśnie w tym roku zrobił film Chwała dziwkom. Zresztą mocno kontrowersyjny. Niektórzy krytykują ten film za seksizm. A mi się właśnie wydaje, że to jest taki film, który jakby zdziera różne osłony z seksu w kulturze. Pokazuje, jak bardzo on jest jednak dla nas ważny i jakby nie próbuje moralizować. Znaczy nie, jakby on nie osądza ani tych klientów, którzy przychodzą właśnie do tych dziwek, ani tych kobiet, które wykonują ten zawód. I to jest taki obraz, z którym musimy się skonfrontować. I ja właśnie dlatego bardziej wolę Glagowera i Zajdla, bo wydaje mi się, że oni trochę stawiają bohatera nagiego, właśnie w takim jakby dosłownym i metaforycznym tego słowa znaczeniu. A Haneke zaczyna go ubierać, znaczy zaczyna go ubierać w takie różne drogie francuskie ciuchy. I to taka niebezpieczna ewolucja, która w jego twórczości, którą do jego twórczości dostrzegam.
Ale a oprócz Zajdla i Glagowera, ktoś jeszcze z dokumentu?
Ja nie chciałbym wyróżniać jakichś konkretnych tytułów, było świetnych mnóstwo dokumentów, może taki, który sprawił mi największą satysfakcję, zaraz trafi do kin, to jest Sugarman, Searching for Sugarman, laureat 6 nagród publiczności na różnych międzynarodowych festiwalach, ale to osobna sprawa. To, co wydaje mi się w dziedzinie dokumentu takim spełnionym marzeniem dla mnie, to powolne zacieranie się właśnie granic pomiędzy fabułą a dokumentem. Tutaj może wyróżniłbym Carlosa Reygadasa, film, który wiem, że Bartkowi się bardzo nie podobał, a mnie oczarował. To jest Post Tenebras Lux, film, który też trafi do kin, na razie był na festiwalach w Polsce pokazywany, gdzie spotykają się autentyczni ludzie, którzy niczego nie udają, są sobą, oczywiście pewnie trochę podreżyserowani. Rzeczywistość jest autentyczna. Carlos Reygadas zaprasza nas do swojego domu i odpowiada o bardzo intymnym procesie głębokiego kryzysu w swoim związku, ale też o wszystkim, co się wokół tego kryzysu dzieje, bo dzieci rosną, krowy chodzą po pastwisku, ktoś mu kradnie, nie wiem, telewizor z domu i jeszcze gdzieś w jakiejś takiej dalszej przestrzeni różne metafizyczne rzeczy się wydarzają, diabeł wchodzi do jego mieszkania i to jest dla mnie kapitalne.
Właśnie coś takiego to jest Marina Abramowicz, ten film. Zacieranie się fikcji programowo, bo ona robi performanse, a rzeczywistości. Pod koniec tego filmu, nie wiem, czy macie takie wrażenie, że gdyby jej performans w MoMA, który polegał na tym, że siedziała i po prostu jako artystka patrzyła na przychodzące osoby 5-10 minut, ludzie płakali i tak dalej, jeszcze miesiąc i ona zaczęłaby uzdrawiać. Zaczęłyby się cuda. To jest takie bardzo subtelne pokazanie kobiety, która od 20-30 lat właściwie biedowała, swoim ciałem robiła performanse, potem gdzieś się wspina po drabinie sztuki, ląduje w MoMA, zaczyna być celebrytką.
A potem, to jest niesamowicie pokazane, robienie z postaci marginalnej, alternatywnej, ona ma 60 lat, nie chce już być alternatywą, postaci popkultury, świętej, cudotwórczyni, bardzo subtelne.
To jest film dokumentalny Marina Abramowicz, artystka obecna. Co ważne, jest to film dokumentalny telewizyjny paradoksalnie, wyprodukowany przez wielką amerykańską telewizję, ale rzeczywiście już zrobiony z takim rozbuchaniem, że się sprawdza i to jest chyba ważny też film, dlatego że on ludziom, którzy nie interesują się sztuką współczesną, wizualną, przybliża tę sztukę w sposób dosyć komercyjny i jakby atrakcyjny, ale właśnie niweluje jakieś tam granice, dlatego ja też się zgadzam, że on jest ważny. Natomiast czy to nie jest też trochę problem, że zupełnie inne filmy właściwie są na festiwalach, których mamy dużo teraz, a trochę inne filmy, czy powiedzmy mniej filmów jest w kinach w normalnej dystrybucji. Czy to też nie jest jakiś być może niebezpieczny proces, który w 2012 roku się pokazał?
To jest efekt kryzysu finansowego pewnie.
Kryzysu,
No,
Kryzysu, ale też pewnej kalkulacji, wydaje mi się.
czy jakiegoś dziele?
Kalkulacji polegającej na tym, że kiedy dystrybutorzy przyglądają się wynikom tych pomniejszych filmów i widzą, że niektóre z nich ogląda 300, 600, 700 osób, to zadają sobie pytanie, a może by tak dwa pokazy na festiwalu właściwie zgromadziły taką samą, jak nie większą publiczność. Więc może część z tych filmów pokazywać w ogóle wyłącznie w alternatywnej dystrybucji, posyłając je na festiwale. I nagle okazuje się, że taki film zobaczyło w Polsce, nie wiem, 2000 osób. I może chwatit.
Ja w ogóle myślę, że trochę zaczęliśmy żyć w takiej kulturze eventu. To kino to właściwie są festiwale. Tych festiwali mamy od cholery. Sam film nie wystarcza do niego, musi być dobudowana cała taka właśnie otoczka, ta eventowa, tak? Tak <laughs> jak to się mówi.
mówicie od wewnątrz, od widzów festiwali dosyć wysublimowanych, a czy to nie jest tak, że jest supermarket, te multiplexy, gdzie człowiek mniej bądź bardziej zorientowany, po prostu żyjący zwykłą kulturą idzie i ogląda i to jest masowe. I te rzeczy specjalistyczne, wyrafinowane, bo i tak więcej osób niż 600 nie pójdzie na to. Takie butiki. Że to już nie jest kino w latach...
Luksusowe butiki w pewnym sensie.
Nie, to jest to pytanie, czy...
Tak, to nie jest kino sprzed paru lat czy 10, gdzie wszyscy chodziliśmy na te same filmy, tylko tak jak się kultura rozwarstwia na różne, to tak samo i filmy.
Tak.
No a jaki jest procent tych ludzi, którzy aktywnie uczestniczą w kulturze?
No dobrze, ale to słuchajcie, no to, ale to, no.
Słuchaj, ale to samo się dzieje, przepraszam, to samo się dzieje z książkami. Jesteśmy krajem, gdzie co druga osoba może przeczyta przewodnik turystyczny. W innych krajach europejskich 10-12 książek.
No dobrze.
To jest pauperyzacja kultury.
To jest niewątpliwie prawdą, ale mi się wydaje, że ten rok przyniósł jeden film polski, który pokazał, że może być czasami zupełnie inaczej. Dlatego, że film Jesteś Bogiem miał w sensie tak zwanego box office'u, czyli oglądalności, odniósł ogromny sukces, który pokazuje, że ludzie są w stanie zapłacić za bilet do kina w takiej skali, idąc na film może nawet niekoniecznie dobry, ale po prostu jakoś ważny, który ich sprowokuje do tego, żeby jednak pójść do tego kina.
Znaczy ja myślę, że trochę to jest tak, że gdzieś potrzebujemy mitologii.
I też temu młodszemu pokoleniu może już nie wystarczają te mitologie narodowe. Ono też potrzebuje jakby jakiegoś swojego, prawda, mitu, swojego artysty, swojej legendy. I w ten film Jestem Bogiem mi się wydaje, że on jakby właśnie bardzo dobrze utrafił w tę potrzebę.
Dla mnie jest to ambitne kino, Max. Wiem, że ty znałeś tych ludzi i dla ciebie to jest troszkę film nietrafiony. Kina ambitnego, a zarazem popularnego. No, na tym polega dobre kino. Żeby właśnie nie tylko butiki albo wielkie pieniądze. Ja myślę, że ten film, który jest o latach 90., nie stracił aktualności, bo ci młodzi ludzie nadal nie mają kasy, są oszukiwani potwornie finansowo, może zmieniły się dekoracje i jest to film jak przypowieść.
Mhm. Próbując to wszystko podsumować też jakoś, czy to oznacza, że mamy z jednej strony w 2012 i zapewne w 2013 też tak będzie, właśnie to kino niszowe gdzieś tam, z drugiej strony te rozbuchane megaprodukcje, bo przecież to był też rok Batmanów, Spidermanów, Bonda, Hobbitów i tego całego drogiego towaru filmowego, a żeby z tego to się tak spolaryzowało, a gdzieś znika w kinie środek?
To znaczy, że mamy komercję i koncerny, tak jak na świecie, i małych rzemieślników, a jak komuś uda się sztuka, tak jak z Jestem Bogiem, to cudownie, a Polska jest krajem zakłamanym, w związku z czym filmy zakłamania o zakłamaniu Polski w 2013 tematu po następne stulecie.
Mm.
Kino to jest nadal bardzo droga zabawka, chociaż ten sprzęt coraz bardziej staje się dostępny dla młodych, niezależnych filmowców. Studia na pewno hollywoodzkie po takiej kalkulacji wyczuły, że pieniądze są tam, gdzie jest ten event, gdzie jest ten wielki spektakl, olbrzymie budżety, gigantyczne kampanie i dlatego wprowadzają mniej filmów, droższe filmy, bliższe Awatarowi powiedzmy. I to im się bardzo opłaca. Tym niemniej bardzo wielu ciekawych aktorów, czasami drugiego planu, czasami tych największych, czasami tej klasy, co nie wiem, Al Pacino czy Robert De Niro, nagle okazuje się, że ma w kalendarzach sporo miejsca swoich i mogą angażować się w niezależne, mniejsze produkcje o niższych budżetach. Także z jednej strony jest bardzo trudno, bo kryzys, bo wszystko, a z drugiej strony nagle powstał raj, jeśli chodzi o to mniejsze, skromniejsze, niezależne kino, które może sobie pozwolić na eksplorowanie, powiedzmy, śmielszych tematów, czyli dla nas, widzów kina arthouse'owego, trudniejszego, raj po prostu. Powstaje bardzo dużo fatalnych filmów, ale też powstaje nagle bardzo dużo ciekawych filmów.
Znaczy ja myślę, że nastąpiła taka polaryzacja, to znaczy albo się idzie do kina, do tego multiplexu, żeby w jakichś tam super warunkach obejrzeć sobie jakieś bardzo drogie widowisko, najlepiej w 3D, Albo się właśnie chodzi na te festiwale, żeby z takich trochę powodów snobistycznych, może trochę perwersyjnych obejrzeć właśnie jakieś takie dziwne, eksperymentalne filmy.
To wobec tego na zakończenie życzymy sobie i widzom, żeby mieli czas i pieniądze na kino ambitne, a nie tylko na drogą rozrywkę. Dziękuję wam bardzo i sobie też za to spotkanie. To było Kino Mówi 2012, czyli próba podsumowania mijającego roku, ale też oczywiście z próbą zajrzenia w przyszłość 2013. Dziękujemy.